Która technika oddechowa najlepiej redukuje stres? Naukowcy z Uniwersytetu Stanforda postanowili to sprawdzić. Rekrutowali 108 ochotników i przydzielili ich losowo do czterech grup. Każda grupa praktykowała przez 5 minut dziennie przez 28 dni jedną z technik. Pierwsza grupa: oddychanie z wydłużonym wydechem. Krótszy wdech, dłuższy wydech w stosunku 1 do 2. Przykład: 4 sekundy wdech, 8 sekund wydech. Druga grupa: oddychanie pudełkowe, równe czasy. 4 sekundy wdech, 4 sekundy wstrzymanie, 4 sekundy wydech, 4 sekundy wstrzymanie. Trzecia grupa: cykliczna hiperwentylacja. Intensywny wdech, krótkie wstrzymanie, szybki wydech. Technika podobna do oddychania Wima Hofa. Czwarta grupa: mindfulness. Skupienie uwagi na obszarze między brwiami. Gdy uwaga wędruje, powrót przez oddech. Co się stało? Wszystkie cztery techniki przyniosły pozytywne efekty, ale oddychanie z wydłużonym wydechem okazało się najskuteczniejsze w redukcji stresu, lęku i poprawie nastroju. Dlaczego? Dłuższe wydechy stymulują nerw błędny, najdłuższy nerw łączący mózg z sercem i płucami. Gdy go aktywujesz, uruchamiasz układ parasympatyczny, system relaksacji. Jak to robić? Wdech przez nos, wydech przez usta. Stosunek 1 do 2, wydech dwa razy dłuższy niż wdech. Możesz zacząć od 2 sekund wdech, 4 sekund wydech lub 3-6 lub 4-8, jak Ci wygodnie. Powtarzaj przez 5 minut. Badanie opublikowane w Cell Reports Medicine. Różne tradycje wiedziały to od stuleci. Teraz mamy naukowy dowód.